procent, czyli nie wejdą w ogóle. Tak? Kolejny aspekt to lepsi ludzie. Lepsi ludzie. Ile osób cały czas, tak? Ilu z nas mówi, no ja chcę mieć lepszych ludzi w biznesie. To jest prawda. Tylko uwaga, ty będziesz miał lepszych ludzi w momencie, kiedy ty będziesz lepszy. Twoi ludzie będą mieli lepszych ludzi w momencie, kiedy oni będą lepsi. Co to znaczy lepszy? Lep-, lepszy. Co to znaczy lepszy? Tak? Jeszcze wracając do tego punktu drugiego. Mm, musisz wiedzieć, co sprzedajesz, być pewny. Czyli jeśli ktoś mówi, a dobra, spróbuję. Nie, to wiesz, ja z takimi nie działam. Ja, ja jestem pewny, że to jest rozwiązanie dla twojego problemu i jeśli ty to zrobisz, to razem to po prostu ogarniemy. Tak? Nie czy się uda, tylko na pewno się uda, jeśli zrobimy tak i tak. Po prostu innej nomenklatury, inny, inne, innych słów używasz. Rozumiesz? I teraz lepsi ludzie, tak? Lepsi ludzie, na czym to polega, mój drogi, moja droga? Tak? Kiedy ja wchodziłem do biznesu, ja kiedyś mówiłem o takiej skali tam powiedzmy od jeden do dziesięciu, tak? Takiej skali wpływu. Powiedzmy, że najbardziej wpływowa osoba, jakbyśmy mieli tak, to jest tak umownie przyjmijmy, to jest na przykład prezydent Polski, jeśli mówimy o Polsce, nie? Prezydent Polski to on załóżmy z dziesiątka. To kiedy ja wchodziłem do biznesu, to byłem dwójką. Bo już nie powiem, że jedynką, nie? No bo coś tam w tej głowie miałem, no ale dwójką. Wypłukany, bez kasy, po prostu pff, mentalność w kopalni wujek. Mm, ale miałem gorące pragnienie, że, że chcę z tego wyjść. Nie miałem zielonego pojęcia o tym biznesie i tak dalej, i tak dalej. W momencie mm, nie miałem mentora i, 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 i jakich ludzi ja wtedy byłem w stanie wprowadzać do biznesu? No jedynki. Tak, załóżmy, że tam zero czy tam minus jeden, no to są osoby, które gdzieś tam są na bakier z prawem, gdzieś tam są powiedzmy w, w, we więzieniach i, i tak dalej, i tak dalej, no to już taki margines społeczny, poza skalą na przykład, nie? No ale ja byłem blisko nich, nie? Bo byłem dwójką. I ja tylko jedynki jestem w stanie wprowadzać. No i teraz, <laughs> jeśli ja, ja będę wprowadzał jedynki, no to ja będę miał z nimi problemy non-stop. One będą, one mają jeszcze większe problemy niż ja. Tak? Ale kiedy ja podniosę swoje kompetencje do czwórki, piątki, do szóstki, to ja mogę wprowadzać szóstki, mogę wprowadzać piątki, mogę wprowadzać czwórki, one mogą wprowadzić trójki, dwójki. Tak?
Co by było, jakbyśmy stali się ósemką? I teraz, jak my jesteśmy w stanie się wznieść? No przez naukę, przez edukację. Przez poprawę swoich dziennych metod operacyjnych plus swój własny rozwój. Nie ma innej możliwości. Tak? Przeceniasz to, co możesz zrobić w krótkim okresie, ja sobie zapisałem to, tak? Ale nie doceniasz, co możesz zrobić w długim okresie czasu. Bo czasami my byśmy chcieli tu szybko, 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 szybko. Nie zrobimy, kurde, przeceniamy to, żebyśmy chcieli, wiesz, milionerem zostać w rok, nie? Ale nie doceniamy, co może zrobić dla nas czas przez najbliższe trzy, pięć, dziesięć lat. Tak? Na początku będziesz robił dużo za niewiele, a później będziesz robił niewiele za wiele. Dzisiaj jakbyś zapytał os- os- osób u nas w Polsce nawet, tak, co zarabiają pięćdziesiąt sto tysięcy na miesiąc,